Nie gadaj, tylko się zbadaj to jest kampania skierowana przede wszystkim do tych, którzy wciąż jeszcze zbyt dużo gadają, szukają wymówek i nie chcą się badać. A wiemy ze statystyk, z informacji o tym, nawet z bliskiego otoczenia, że wciąż za mało poważnie podchodzimy do badań profilaktycznych. Poważnie brzmi diagnoza, jak już coś poważnego się znajdzie, to wtedy działamy. Natomiast jak nam nic nie jest, teoretycznie dobrze się czujemy, to dlaczego mamy iść do lekarza, prawda? Więc ta kampania właśnie ma uświadomić nam, że ten moment, w którym czujemy się dobrze, jest świetną okazją do tego, żeby pójść do lekarza, żeby nie szukać wymówek, żeby się zbadać. Ponieważ nie tylko rak wcześniej wykryty nie musi być wyrokiem, ale wiele chorób. Jestem tego najlepszym przykładem. I na pytanie o to, dlaczego akurat ta kampania? No właśnie dlatego, że jestem najlepszym przykładem pacjentki chorej, u której szybka diagnoza dała znakomite efekty. W tym natłoku spraw, w bardzo zajętej i przeciążonej służbie zdrowia nie można wszystkiego przerzucać na lekarzy. Jednym z argumentów, który pojawia się w tej kampanii, jest argument często podawany przez pacjentów, że to lekarz jest odpowiedzialny za to, jak mam być leczony, jakie badania mam mieć prowadzone. Nie do końca tak jest, ponieważ my sami możemy mieć świadomość tego, jakie badania są potrzebne do tego, żeby przyjść do lekarza, położyć je na stole i powiedzieć tak, jestem gotowy do rozmowy, co mi jest, jak sytuacja wygląda, jak wygląda analiza mojego stanu zdrowia. I właśnie ja byłam w takim miejscu, kiedy w natłoku spraw, leczeniu mojej bardzo trudnej, obciążającej mnie choroby, odłożyłam na bok diagnostykę raka piersi. I przy okazji badań przesiewowych dotyczących przyznania mi możliwości leczenia biologicznego, musiałam odbyć badania ginekologiczne i wtedy okazało się, że coś tam się we mnie gotuje i na szczęście okazało się po biopsji, po dokładniejszych badaniach, że owszem mam guza, ale nie jest to guz złośliwy dzięki badaniu histopatologicznemu, byłam bezpieczna i spokojna, ale dostałam informację, że jeżeli nie będę tego monitorować sama, to być może przeoczymy ważną sprawę, która może się w moim organizmie odnowić, ponieważ jestem poddana bardzo skomplikowanej terapii biologicznej i ta terapia biologiczna może mieć wpływ na to, jak mój organizm się zachowuje. Tego nikt nie wie. To zależy tylko od nas. To jest dla nas informacja, bądź czujny, nie gadaj, zbadaj się, zrób sobie kalendarz badań taki roczny, w którym znajdziesz miejsce na wszystko i bądź odpowiedzialny za siebie, za swoje zdrowie.